Cześć, witam Was serdecznie w nowej serii na moim kanale i ta seria będzie nazywała się Asylum Challenge, czyli po prostu wyzwanie psychiatryk. I w dzisiejszym odcinku troszkę opowiem Wam o tym, jak ta seria będzie wyglądała, jakie są zasady w tym wyzwaniu, jak wygląda nasz psychiatryk i jak wyglądają nasi pacjenci. Tak więc właśnie widzicie nasz psychiatryk i ja pobrałam go z galerii, ale umeblowałam go po swojemu, także zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Tu też stoi gromada naszych pacjentów, ale to za chwilę im się przyjrzymy. Najpierw kilka reguł i zasad, które trzeba przestrzegać. Ja sobie tutaj wypisałam, żeby mniej więcej żadnej nie pominąć. Mam nadzieję, że o wszystkich najważniejszych dzisiaj powiem. I po pierwsze, w naszym psychiatryku ma znajdować się osiem osób. Każda z tych osób to młody dorosły. Każda z tych osób musi też posiadać cechę szalony, a pozostałe dwie cechy i aspiracje są dowolne, poza aspiracjami rodzinnymi i tymi dotyczącymi bogactwa. Yy, gramy tylko jedną postacią. To, że mamy osiem, nic nie znaczy, wybieramy sobie jedną i tą osobą po prostu sterujemy. Reszta robi co chce, sama się musi sobą zaopiekować i sama się musi sobą zająć, także mm, to jest to utrudnienie numer jeden. Następnie mieszkam, mieszkańcy psychiatryka nie mogą być ze sobą połączeni żadnymi więzami rodzinnymi. Koszt działki i domu są dowolne, także na początek użyłam kodu na po prostu pieniądze, wybudowałam ten psychiatryk, umeblowałam, ale na początek musi nam zostać, na start gry musi nam zostać wyłącznie pięćset simoleonów. I warunek jeszcze jest taki, że po prostu sprzęty w naszym domu muszą, te wszystkie lodówki, łóżka, telewizory muszą po prostu być te najtańsze, naj-, nadają, dające najmniej tych, wiecie, korzyści. W domu może znajdować się wyłącznie jedna toaleta, jeden prysznic, jeden telewizor bądź jeden komputer, jeżeli gracie na poziomie średnim. Ja właśnie zamierzam grać na poziomie średnim z jedną ważną modyfikacją tego, e, tych zasad, ale o tym Wam powiem już za chwilkę. E, I co jeszcze takiego ważniejszego? Mamy osiem tych simów, ale możemy mieć tylko pięć łóżek w domu, także będzie taka <laughs> walka o miejsca. Plus może być tylko sześć miejsc siedzących. Jeżeli macie cztery krzesła, to możecie mieć tylko kanapę dwuosobową i może być w domu tylko jeden mebel, który spełnia funkcję tego siedzenia i spania równocześnie. W rodzinie może być y, kosmita, ale z tego co przeczytałam w kilku regulaminach, może, ale nie musi, także u nas tego kosmity nie ma, ponieważ ja na dzień dzisiejszy jeszcze nie mam dodatku Witaj w pracy, także y, nie mogę tego po prostu kosmity sobie tutaj wprowadzić. A najważniejsze jest to, że po prostu sterujemy tym jednym simem i ten sim musi spełnić trzy aspiracje życiowe, żeby uwolnić się na zewnątrz i wtedy właściwie powinna skończyć się cała seria, ale moim zdaniem to byłoby strasznie smutne, gdybym po prostu skończyła na tych na wyprowadzeniu jednej osoby, a reszta by tu została bądź się pozabijała. Jak wiem, że niektórzy też tak robią właśnie, że traktują tą serię jako po prostu zabijanie pozostałych siedmiu simów, a ta jedna osoba ma się uwolnić. Myślę, że ja nie chciałabym w ten sposób prowadzić tego wyzwania. Chciałabym jak najwięcej osób po prostu wyleczyć i stąd wyprowadzić. Także mam nadzieję, że podoba Wam się ta moja wersja. Nie taka brutalna, a po prostu taka, która ma prowadzić do szczęśliwego zakończenia. Mam nadzieję, że chociaż połowę tych simów uda mi się wyprowadzić. Jeżeli ktoś umrze, no to niestety umiera i gramy dalej bez tego jednego sima. Co tu jeszcze z takich ważnych rzeczy Wam chciałam powiedzieć? A właśnie, że muszą być trzy aspiracje, ale jako że bym chciała jak najwięcej tych simów uratować, to pomyślałam sobie, że nie stanie się naprawdę nic, jeżeli zdecyduję, że ten sim, którym gram, ma spełnić tylko dwie aspiracje życiowe, wtedy go wyprowadzam i zajmuję się kolejną osobą. Ja mam cztery dziewczyny i czterech chłopaków, także zaraz się im przyjrzymy, jak oni wyglądają. I zaczniemy od pierwszej osoby i pierwsza dziewczyna nazywa się Jude Miller, a jeszcze powiem Wam, że wszyscy tutaj, którzy znajdują się w tym naszym psychiatryku, mają imiona, które pochodzą z serialu American Horror Story, nie tylko tej wers-, nie tylko z tej serii z psychiatrykiem, ale z różnych sezonów, ale nie są oni podobni, ani jakoś tam nie, u-, nie odzwierciedlają tamtych postaci. To jest Jude Miller i już dowiemy się o niej trochę więcej. Ona jest oczywiście szalona, jest smakoszką, jest wesoła i jest esencją smaku. Miała mieć aspirację kulinarną, ale okazało się, że musi być młodą, że musi przejść ten poziom młodego dorosłego i być po prostu dorosłym i musi też podjąć karierę poza domem, także to by mi nie pasowało. I tak sim, którym gramy, może mieć karierę, może pracować gdzieś, gdzie chcemy, a poza tym dwóch niegranych simów może podjąć pracę w karierze przestępczej. Ale usunęłam jej to tak, że póki co będzie po prostu wybitną malarką. Następnie mamy taką dziewczynę z rogami i to jest Mary Lou. I ta dziewczyna jest również szalona, jest molem książkowym, perfekcjonistką, szybko się uczy, a jej aspiracją życiową jest mózgowiec. Następnie trzecia dziewczyna, taka bardzo szalona, z takim tatuażem na pół twarzy i różowymi takimi kitkami. Ma na imię Lana Banana, także może kojarzycie, jeżeli oglądaliście Asylum serial. I jej aspiracją życiową również jest wybitna malarka, oprócz tego jest kreatywna, jest żarłokiem, jest szalona i jest myślicielką. I ostatnia dziewczyna to Nora Risso, której aspiracją życiową jest bycie kulturystką. Jest dość gruba, musicie to przyznać, więc mam nadzieję, że schudnie podczas trwania tej serii. I ona jest szalona, aktywna, towarzyska i posiada szybki metabolizm. I przechodzimy do chłopaków, chociaż on wygląda tak dosyć dziewczęco przez te włosy. Mina jest skwaszona nawet mimo, że nic złego się nie dzieje. On ma na imię Ben i jest romantykiem, jest aktywny, szalony i również posiada szybki metabolizm, a jego aspiracją życiową jest bycie kulturystą. Następnie John Black.
który jest tu i też ma taką bardzo pokwaszoną minę, jest taki bardzo takim mięśniakiem, wiecie. I co o Benie? Bena aspiracją życiową jest bycie wcieleniem złośliwości, a cechy to zły, kumpel, szalony i esencja smaku. Następnie taki typowy przystojniaczek i on nazywa się Kit Walker i jego aspiracją życiową jest właśnie bycie nieuleczalnym romantykiem, jest wredny, szalony, romantyczny i nikczemny. I ostatnia nasza postać to jest Tate Kowalski, którego aspiracją jest bycie geniuszem muzycznym. Jest leniwy, szalony, wesoły i kontaktowy. Także nie chciałam robić jakichś takich bardzo, wiecie, tych postaci bardzo skrajnych, żeby oni się tu nie pozabijali, bo myślę, że nie o to chodzi, żeby oni się zabili. Zróbmy z tego pozytywne wyzwanie, a nie po prostu taki serial o mordowaniu, bo to byłoby dość przykre. Także zrobiłam im takie same piżamki. Spodnie dla wszystkich są takie same, jest to po prostu piżama, tylko przerobiona na szarą. Mężczyźni mają długie rękawy w koszulkach, a kobiety krótkie. Piżamy są takie same, tylko mają szare bluzki. I co jeszcze? No i do pływania, bo tam z tyłu jeszcze jest basen, także zaraz Wam pokażę. Może zamknę ten dom. Uch. Pokażę Wam, tutaj z tyłu jest basen, do którego można przyjść, popływać. A, i jeszcze w domu można mieć tylko pięć przyrządów, które mają podnosić nasze umiejętności, także liczę jako jeden basen i przechodzimy po prostu do oglądania naszego domu. Także mamy tylko możliwość posiadania pięciu miejsc do spania i to są takie małe pokoiki tutaj po prostu w rogach domu. I tutaj również. No, ale przyjrzymy się może od tej strony. Może być tylko jedna toaleta i jeden prysznic, dlatego ja zrobiłam to osobno, żeby oni się nie wstydzili, kiedy będą po prostu wchodzili do jednej. Mają dwie osobne po prostu takie małe pomieszczenia. Ale oczywiście są to pojedyncze, nie można tych w ogóle tych właśnie mebli dokupować, można jedynie ulepszać, kupować coraz to lepsze, kiedy się trochę wzbogacimy. Tutaj mamy taką kuchnię, która jest dosyć spora, ponieważ to będzie dużo osób się kręciło, ale tak naprawdę jest tylko jedna lodówka, jedna kuchenka, jeden zlew dozwolony również, ale myślę, żeby go usunąć, wiecie, żeby po prostu wszyscy wyrzucali te swoje śmieci do tego kosza, który płaci za, za śmieci. I jest jeszcze ekspres do kawy, gdyby ktoś chciał sobie zrobić kawę, bo nie wytrzyma, bo nie będzie miał gdzie spać. Tu mamy taki mini telewizorek pingwina. Oczywiście w przyszłości zamierzam mieć lepszy, bo jednak pingwin jest dość słaby. Tutaj właśnie stolik z czterema miejscami do siedzenia, także jeżeli ktoś umrze, nie wiem czy powiedziałam, to wtedy trzeba usunąć jedno łóżko i jedno krzesło, także żeby ten poziom trudności był zachowany. No i jedna kanapa, tak jak powiedziałam, ma dwa miejsca do siedzenia, także w sumie jest sześć i to jest dozwolona aktualnie nasza liczba miejsc. Tu jest taki pokój nieco większy, ale tak, tak naprawdę tutaj można tylko spać.
E, tu jest mikrofon, do które, przy którym można tam ćwiczyć umiejętności komediowe, ponieważ mamy jednego chyba, nie, na razie chyba w ogóle nie mamy kogoś, kto będzie to ćwiczył, ale w przyszłości na pewno taką aspirację komuś wybiorę i to się przyda. Tu jest półka z książkami dozwolona i nie wliczana jako, ym, jako mebel dający umiejętności. Mamy dwóch sportowców, dlatego jest też, ym, ten worek bokserski, no i prysznic, gdyby ktoś chciał tam pójść. Yy, malarska sztaluga i fortepian. Wiem, że oni na początku pewnie będą bardzo wściekli, ponieważ, e, wiem, że jak oni nie lubią, gdy ktoś brzydko gra, ktoś, ktoś jeszcze nie umie dobrze grać. Także to jest wszystko, jeżeli chodzi o nasz dom. Myślę, że powiedziałam o większości, chyba o wszystkich zasadach, które można, e, tutaj powiedzieć. Jeszcze tutaj, co tutaj widzę, że do między siódmą a siedemnastą możemy opuszczać dom, ale możemy opuszczać w całej gromadzie, także po prostu idziemy wszyscy. Jeżeli ktoś idzie na randkę, to idziemy po prostu na tą randkę wszyscy. Jeżeli ktoś na naszej działce umrze, to musimy zostawić jego grób też na naszej działce. A jeżeli duch będzie bardzo uporczywy, to możemy go wypędzić, e, ale grób zostaje nadal. No i nie wolno używać żadnych kodów na pieniądze od tej pory, także mamy pięćset na start i to będzie nasza kwota przez, e, całą grę. To znaczy się, jeżeli coś tam sobie zarobimy na malowaniu, na zbieraniu, na czymkolwiek, no to możemy po prostu wtedy coś sobie wymienić, e, dokupić. Może dokupić nie, tylko właśnie wymienić, ale, e, to jest ta kwota, z jaką my zaczynamy i od tej pory już nie wolno nam użyć żadnego kodu, e, ewentualnie chyba na resetowanie Sima, gdyby gdzieś tam się zawiesił nam w świecie. No i myślę, że po prostu zaczynamy naszą rozgrywkę w szpital. Pomyślałam, że pierwszym simem, którym będę sterowała, to będzie po prostu pierwsza z brzegu dziewczyna, czyli Jude Miller, która wygląda ogólnie na taką dość normalną dziewczynę, e, która można uznać dostała się tutaj przez przypadek, więc po prostu pomożemy jej jako pierwszej wrócić do domu. E, myślę, że kiedy wyprowadzimy ją, to gdzieś tam ją wprowadzimy w jakieś fajne miejsce i będziemy ją tam czasem odwiedzać z resztą pacjentów i ona nas będzie inspirować do wyleczenia, ale zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Także myślę, że teraz po prostu przywiązujemy się już do Jude i rozpoczynamy grę i zobaczmy, co się po prostu będzie działo. Oni się jeszcze oczywiście nie znają, ja ich przeprowadziłam tutaj z pustej parceli. Już się pojawiają jakieś pierwsze minuski i tak dalej, także myślę, że nasza Jude po prostu... Ktoś tu do nas przyszedł? Nie. Także Jude po prostu pójdzie i może jako pierwszą rzecz, którą zrobi, to będzie, e, podanie śniadania albo ugotuje śniadanie dla całej tej naszej tutaj, mm, społeczności, żeby sobie po prostu wszyscy, y, pojedli, a potem mam nadzieję, że jakoś tak <laughs> rozejdą się po tym domu.
No i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Ja też chciałabym tak trochę bardziej przyglądać się wszystkim uczestnikom, nie tylko tej pierwszej, tej głównej naszej, yy, zapomniałam, Jude. Yy, nie tylko Jude, tylko wszystkim, a nie tak jak na inny, w innych seriach na YouTubie, jak widziałam. Yy, także na razie jest spokój, cisza. Widzę, że wszyscy jakoś tak yy, jeszcze nie powchodzili do domu, tam już rozmawiają. No. Nie wiem jeszcze, jak to będzie tak naprawdę wyglądało, żeby to nie było też ani nudne, ani że piszesz es em es a. To też jest troszkę dziwne, że w szpitalu psychiatrycznym mają komórki. Także Jude y, zrobiła to i myślę, że w sumie to możesz zawołać na posiłek, bo nie jest to w żadnym stopniu kontrola innych simów. Także może wreszcie tu poprzychodzą i, i zjedzą sobie. I jakieś pierwsze kontakty się tu nadarzą. I jak sobie zje, to myślę, że będzie już malowała obraz, bo jak wiecie, ona ma aspiracje po prostu na bycie malarką, także musi jak najwięcej malować i też po prostu nam zarobi trochę tych pieniędzy na, na przyszłość. Ktoś tam tak idzie, a w ogóle widzicie, niektórych z nich yy, nie do końca przebrałam, bo już nie zdążyłam, bo mi się strasznie chciało spać wczoraj. Także muszę za chwilkę wejść po prostu w lusterko i poprzebierać ich, bo to jest chyba jego strój sportowy, czy coś w tym rodzaju i ja muszę pozmieniać te stroje. Nie dzieje się nic szczególnego. Wyglądają na dosyć ułożonych i chyba dobrze im dosyć idzie. Jedzą sobie te tosty. Także myślę, że na chwilkę zrobię jednak tą przerwę i po prostu ich poprzebieram, żeby tu się nikt mi nie wyróżniał z grupy. Okej, wracam do Was. Właśnie przebrałam e, te osoby, które miały jakieś tam jeszcze rzeczy inne, e, losowe po prostu. E, przebrałam w takie standardowe <laughs> ich piżamki. Przyszła do nas tutaj jakaś e, Nina, nie zdążyłam przeczytać, z jedzonkiem. No i wyszłam, żeby ją przywitać, bo to podobno nasz komitet powitalny. E, I pozostały czas to cztery godziny i trzynaście minut, także ona nam coś przyniosła. Jacyś w ogóle ludzie się kręcą, przychodzą do nas, żeby nam pewnie właśnie coś dać na początek <laughs> naszego mieszkania w tej dzielnicy. No spoko, przyda nam się jedzenie, na pewno nie zawadzi. Już praktycznie wszystko wszyscy wybrali. I ja chyba tak właśnie zrobię, że po prostu usunę ten zlew od razu, żeby oni wszyscy wrzucali do kosza. Przyda nam się na pewno będzie na jedzenie. Myślę, że to nie jest żadne złamanie regulaminu. No i tak właściwie nic yy, za bardzo się nie dzieje. Niekoniecznie bym chciała, żebyś ty rozmawiała, bo masz dużo innych rzeczy do roboty w tym domu, w tym psychiatryku. Także miałaś malować, ale przerwałam to na chwilę, żeby się przebrać. Zobaczcie, jak on chodzi. Taki przygarbiony.
Na razie nie ma żadnych, y, afer, żadnych kłótni. Ten, y, siedzi wyrozbierany, ponieważ tak wyglądają ich stroje do pływania. Aż kusi, wiecie, aż kusi, żeby o, ten tutaj sobie pływa. Yy, kusi, żeby klikać na te, wiecie, postacie na dole. Na razie są wszyscy zieleni, nikomu nic nie przeszkadza. W sumie dobrze, choć z drugiej strony jak na psychiatryk jest dość spokojnie. Ale wiadomo, może na razie się jeszcze wstydzą. Że ja te talerzyki po prostu powrzucam do tego naszego kosza. W ogóle widzicie, za jeden talerzyk dostaje się aż... Nie wiem, czemu nie mogę trafić. Za jeden talerzyk dostaje się aż osiemdziesiąt, ponieważ jest osiem simów w domu razy dziesięć, także osiemdziesiąt. No i dalej nic yy, strasznego się nie dzieje. Chciałam, że będą jakieś aferki. Chciałam, żeby ktoś zagrał na tym pianinie, bo będą się wtedy wszyscy <laughs> denerwowali. I poszły sobie te nasze babeczki? Nie, tutaj są. Wciąż. Yy, podziękujmy za... No zaprośmy ich może, niech wejdą. Niech wejdą, niech zostawią to jedzenie. O, są już jakieś pierwsze minusy, pierwsze kłótnie. Jak tam sprawa z łazienką? Aha, nie, to nie jest łazienka. Idzie ten nasz taki, wiecie, przystojniaczek. On mi tak by pasował do tej naszej, naszej, oj, Jude. I on ma na imię Kit, także może w przyszłości jakiś mały romansik. Eee, no i co tam? Obraz wciąż niegotowy. Także może jakieś będziemy mieć te punkty, wiecie, szczęścia życiowego. Na razie mamy dziesięć. E, to moglibyśmy wtedy dokupić jakąś tam wybitną, nie wybitną, jakąś tam taką, wiecie, dobrą handlarkę, handlowiec, coś takiego. Oni się wszyscy lubią, <laughs> zamiast się nie lubić, to oni się lubią. Także może byłam zbyt delikatna przy tworzeniu tych rzeczy, tych cech. Sprzedajmy kolekcjonerowi tylko siedem więcej niż za płótno. Te babeczki sobie poszły? Poszły sobie chyba, nie, nie weszły do środka, no szkoda. No i maluj jeszcze jeden klasyczny obraz. Także co tam musimy zrobić? E, no, malować przez pięć godzin, także na razie mamy chyba tylko jedną godzinę i rozpocząć malowanie trzech obrazów w stanie zainspirowania. Zapomniałam o tym, także następnym razem się czymś zainspirujemy. Oni się przytulają, no nieźle.
Ale to są tacy, tacy nieszkodliwi, <laughs> nieszkodliwi wariaci. Także Jude właśnie osiągnęła już drugi poziom w umiejętności malowania. I maluje sobie nadal. A nasi wariaci tutaj się śmieją. Na razie nie wyglądają, żeby byli jacyś tam źli i tak dalej. Ani zmęczeni. Kit jest właśnie w toalecie i sobie czyta na kibelku, także myślę, że gdy im się już trochę zachce do tej łazienki, to nie będzie już tak wesoło, bo będą pewnie sobie przeszkadzać. Już Jude skończyła malować, jest teraz w łazience. Tutaj widzę, że już jakieś czerwone pierwsze awatarki się zaczynają robić. Skończyła malować i w stanie zainspirowanym, także za chwilkę namalujemy ten pierwszy obraz w stanie zainspirowanym z trzech, które musi wykonać na pierwszym poziomie ty, tej aspiracji. Ja im więcej nie będę gotowała, ponieważ oni po prostu są zbyt szczęśliwi i myślę, że oni muszą się zacząć y, sami sobą po prostu <laughs> przejmować, a nie, że ja po prostu zrobiłam to za nich i teraz im idzie zbyt dobrze. Bo nie o to tu chodzi, żebym ja im niańczyła, bo ja mam się troszczyć przede wszystkim o siebie, a nie o nich. Oni po prostu są takim dla mnie tłem, ale oczywiście będziemy podglądać, co robią. Dajmy na to tutaj nasza y, Nora. Przyszła sobie popływać w basenie. No, może i pływaj, Noro, także może schudniesz, może ci to wyjdzie na dobre. Y, dwadzieścia. Aha, ktoś wyrzucił coś do śmieci. No dobra, także póki co troszeczkę nam urosło od tej naszej początkowej kwoty. Mamy już siedemset osiemdziesiąt siedem, ale kiedy przyjdą rachunki, wiem, że będzie gorzej. I coś, co zapomniałam, a co zawsze robię, to automatyczne przełączanie po prostu, żeby, żeby nie tracić pieniędzy bezsensownie. Także tam, gdzie kogoś nie ma, tam po prostu nie będzie się to światło paliło. Tu mamy takie zielone te lampy. Ups. A tu takie bardziej, bardziej więzienne mi się kojarzą, wiecie, takie. No i widzę, że coraz więcej, już dwie osoby są pomarańczowe. Kit jest różowy, ale on jest, on jest romantykiem. O, i osiągnęła już trzeci poziom malowania. Także na razie idzie nam powoli, ale do przodu. Już cztery godziny z pięciu maluje, także jeszcze dwa obrazy i będzie mogła mieć już drugą, drugi poziom. Miałam wrzucić te śmieci, ale widzę, że właśnie nam je zebrał nasz, yy, zapominam na razie imion, nasz Ben. No i zobaczmy, ile Ben dostanie za to pieniędzy.
sześćdziesiąt. Jak oni wyrzucają, wiecie, ręcznie, to jest troszkę mniej niż gdybym ja to zrobiła, ale dobra i tyle. Także coś tutaj namalowałaś i sprzedamy to kolekcjonerowi już za dosyć ładną sumkę. I szybko rozpocznij może teraz pop artowy duży. Tu jacyś zawstydzeni widzę, widzę żółte te chmurki. Mm, Mary też by chyba chciała do łazienki, ale ktoś tam jest w łazience. Tate? <laughs> Chyba tak, muszę się nauczyć tych imion. Ciężka sprawa, bo to są takie, wiecie, niepolskie imiona. Ciężko to idzie. Ktoś tam już widzę właśnie idzie korzystać z pierwszego łóżka. Także kiedy oni się zmęczą, może pojawić się właśnie ten problem z miejscami do spania. Wiecie, jest pięć, na razie jest tylko jeden zajęty. Teraz będzie też drugi. Tak, tak. No i będzie się powoli pojawiał problem, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, żeby po, po prostu, żeby coś się działo. I Tate już się wyspał. Postanowił pisać es em esy, także spoko. Nikt nie gra. Ja bym chciała, żeby ktoś zagrał, ale widzę, że nikt się nie, nie kwapi do tego grania. Aha, no i zapomniałam o tym, że możemy wysłać dwie osoby do kariery przestępczej, także wyślemy te dwie osoby, zatrzymam ich. I kogo ja bym tutaj widziała? Oni mogą robić niezłe cyrki, mi się wydaje, bo oni mają takie najbardziej negatywne cechy, z tego co pamiętam. Także może wyślemy tego naszego Kita, który jest romantykiem. Także musimy po prostu zadzwonić. W tej sytuacji mogę kliknąć, od razu uprzedzam, tak więc yy, w tej sytuacji możemy i wyślemy też naszego Bena do pracy. Yy, no i oni też nam będą tak, że tak powiem, pomagali w naszym życiu finansowo. Wiadomo, kiedy, kiedy o matko, Jude skończy już swoją aspirację, no to nie będzie malowała, no bo bez sensu. Także kogo tu mamy? Przestępcę, tak? Wakat twardziel. No dobra. To twardziel dla Kita i, i twardziel dla Bena. Także od tej pory oni będą pracowali. Oczywiście oni sami muszą sobie do tej pracy pójść. Jeżeli nie pójdą, no to nic na to nie poradzimy. Tutaj widzę, że Tate położył się w tym łóżku. Nie wiem, czemu ma tyle dostępnych łóżek, no ale skoro tak woli. Grzeczni ci pacjenci póki co, naprawdę bardzo grzeczni. A Jude zrobiła dość ładny obrazek. O, zobaczcie, jak on ćwiczy.
Ja myślę, że skończymy ten obraz, o, już skończyła i sprzedamy go kolekcjonerowi. Bardzo ładnie, dwieście pięćdziesiąt osiem. I szybko rozpoczniemy następny, a ja w tym momencie się już na dzisiaj z wami pożegnam. Osiągnęła już, y, drugi etap tej kariery malarskiej, także myślę, że na dzisiaj się właśnie z wami pożegnam i zobaczymy się następnym razem w kolejnym odcinku, już w takiej pełnej rozgrywce, bez tych wszystkich zasad, także będą one również w opisie. Jeżeli czegoś nie rozumiecie, to oczywiście piszcie w komentarzu, postaram się wam wyjaśnić. E, I to tyle, do zobaczenia w kolejnym, drugim odcinku Asylum i też w innych moich seriach na kanale, między innymi sto dzieci Challenge. Także do zobaczenia, cześć!